W dzisiejszym odcinku chciałabym się skupić na tym momencie, w którym spełniamy te swoje marzenia lub ich nie spełniamy. My generalnie rozumiemy, na czym polega prawo przyciągania, rozumiemy fakt, że to wszystko jest tylko naszym lustrem, natomiast cały czas ciągle nie potrafimy przejść tego krytycznego momentu, który odsuwa od nas każde nasze marzenia. Dlatego dzisiaj po kolei, co robić, kiedy wizualizować, jak to czuć i co robić z tym dalej. I powiem Wam, że jestem teraz w takim momencie ostatnio, dużo mam tych myśli w głowie i dlatego myślę, że warto nagrywać teraz te odcinki właśnie w tym momencie, kiedy to czuję najlepiej. Ja wiem, że słowa nie uczą i ja rozumiem to, że aby każdy z nas manifestował to swoje życie w świadomy sposób, musi najpierw to poczuć. Natomiast ja sama wiem, ile czasu spędziłam oglądając takie filmiki, szukając odpowiedzi w sobie, więc im więcej, tym lepiej. Jeżeli naprawdę już rozumiesz, że to, o czym ja mówię i tysiące innych osób, jest prawdą, to teraz jest taki chyba najlepszy moment, aby się na tym skupić i aby to robić już szybko, łatwo i prosto. Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Ja tutaj właśnie mówię o tym, jak świadomie mm, zmieniać te swoje rzeczywistości, które tak naprawdę są tylko odbiciem tego, co dzieje się w nas. Żyjąc sobie w tym matriksie, nie czujemy tematu. Natomiast w momencie, kiedy otwieramy te oczy, budzimy się i rozumiemy, no to wtedy to wszystko zaczyna wyglądać bardzo logicznie. Wszystko się zgadza, wszystko ma sens. Praca nad sobą nigdy nie była łatwa, a to jest jedyna rzecz, którą musimy robić. Czyli jeżeli nie mamy tego efektu, to znaczy, że musimy skupić się na tym, co dzieje się w nas i łapać te wibracje i te momenty, które dają nam rezultaty. Nie wystarczy tylko sobie o czymś pomyśleć, nie wystarczy po prostu sobie tylko coś chcieć. Ego a świadoma manifestacja to są dwie różne bardzo sprawy i dlatego właśnie osoby, które żyją sobie pięknie i spełniają te swoje marzenia, są bardzo blisko ze sobą, czują ten świat w sobie i wiedzą dokładnie, jak manipulować tą energią, natomiast y, tą energią, którą mają w sobie, aby płynąć sobie i być szczęśliwymi ludźmi. Aby wziąć kontrolę nad swoją rzeczywistością, trzeba zrozumieć, że to wszystko jest tylko iluzją, czyli efektem Tej wibracji, którą jesteś w tym momencie. Trzeba również zrozumieć, że na każdy temat wibrujesz inaczej. Masz inne podejście, inne wierzenia. Inaczej o tym myślisz. Czasami przychodzi ci coś bardzo łatwo, czasami nawet nie mieści ci się w głowie, aby to mogło pojawić się w Twojej rzeczywistości. Esther Hicks, czyli Abraham, fajnie o tym mówi, że nie ma, nie istnieje inna rzeczywistość niż ta, która dzieje się w Tobie. Czyli jestem ja, moja wibracja, czyli to, jak się czuję na każdy temat i efekt. I zwróćcie uwagę, że wszystko na tym świecie angażuje nasze emocje. My do wszystkiego podchodzimy emocjonalnie, my wszystko czujemy. Począwszy od polityki, newsów, nie wiem, kultury, cokolwiek, tak? Zdrowia, pieniędzy, finansów i tak dalej, to my do wszystkiego podchodzimy emocjonalnie, czyli zawsze reagujemy w ten sposób. No i też oczywiście już rozumiemy wszyscy, że to wszystko dookoła jest przepełnione negatywnym podejściem, wszystko jest złe, tak, i przedstawiane jest to nam w taki sposób, przez co my tworzymy, odnajdujemy w sobie, ćwiczymy cały czas właśnie te negatywne emocje. I to dlatego często manifestujemy błędnie, manifestujemy nie tak, jak chcemy, manifestujemy bardzo daleko od bycia prawdziwym sobą, czyli w ten spokojny, piękny i cichy sposób. Świadomość polega na tym, że to właśnie rozumiemy, tak? Czyli świadomość polega na tym, że najważniejsze w naszej rzeczywistości są nasze emocje. Czyli kontrolując te nasze emocje, jesteśmy w stanie zamanifestować wszystko. Pomimo tego, że widzimy inne efekty, pomimo tego, że wszyscy naokoło mówią zupełnie coś innego, pomimo tego, w co wierzymy, co nam było powtarzane całe życie. No bo to jest proste, skoro to wszystko jest tylko lustrem, no to jeżeli chcemy pozytywne lustro, no to dokładnie ten efekt najpierw musi zadziać się w nas, tak? Nie oczekujmy czegoś pięknego w momencie, kiedy tego nie czujemy, tak? Jeżeli tego nie ma w tobie, no to nie ma innej możliwości, ponieważ prawo przyciągania jest hardkorowe, tak? Brutalne, kiedyś tak o tym mówiłam, ponieważ ono zawsze daje nam prawdę. Natomiast oczywiście w momencie, kiedy to się rozumie, to to jest bardzo łatwe do zrobienia. Więc co trzeba zrobić? I rzeczywiście fajnie jest sobie o tym mówić w punktach i powiedzmy mieć taki jakby system, który spełnia te nasze marzenia. I o tym mówi bardzo wiele osób, natomiast dzisiaj Tak chciałabym o tym powiedzieć, biorąc to w garść. I sama to robię teraz ze sobą i widzę od razu efekty, więc to działa. Ja nie chcę, żebyście próbowali i zastanawiali się, czy to się sprawdzi, tylko to inne podejście. Spróbujcie i dostańcie od razu efekty. To jest, to jest ten cel, to jest główny cel tego filmu. Więc skupmy się na tym systemie. Jest marzenie. Więc to marzenie, które wpada nam do głowy, musimy wyciągnąć i zrozumieć, że to jest nasza droga. Więc każde marzenie, które pojawia nam się w głowie, ma sens. Każde marzenie, które pojawia nam się w głowie, jest tylko wiadomością, że to jest właśnie ta droga, że to jest to przeznaczenie, że to jest to. Jeżeli myślimy o tym, że nie mamy szans, że to jest za piękne, aby było prawdziwe, no to to jest właśnie to branie cudzych bogów przed sobą. To jest właśnie to zło, które jest na tym świecie i które tworzy tego zła coraz więcej. To Ty jesteś wartościową osobą, która doświadcza siebie tutaj właśnie w taki sposób, że powinna siebie słuchać. To jest najważniejsze, więc pierwszą rzeczą jest to, że Twoje marzenie jest już Twoje. Drugą rzeczą jest to, aby to zaprojektować, czyli w momencie, kiedy już wiemy, czego chcemy, to projektujemy jakąś scenkę. Więc jeżeli ja chcę nowy samochód, to projektuję w sobie, używając wyobraźni, jakiś moment, czyli czuję, że jadę tym samochodem, widzę swoje ręce na kierownicy, czuję, że ten samochód jest nowy, czuję ten zapach, wiem, którą ulicą jadę i tak dalej, tak? Wiem, jak wygląda oczywiście, jaki ma kolor, skupiam się na tych szczegółach. Natomiast skupiam się na takiej jednej scence, która jest tylko i wyłącznie po to, aby poćwiczyć tą wibrację, bo my tylko działamy na zasadzie wibracji. Tylko to jest ważne, w jaki sposób wibrujesz, czyli jak się czujesz, myśląc o swoim marzeniu. Więc wizualizacja, czyli ten projekt jest potrzebny nam tylko po to, aby poczuć to dobrze w tym momencie, tak? Aby poćwiczyć to uczucie, czyli tą wibrację. I trzecim punktem jest to, aby oczekiwać tego już w swojej rzeczywistości. I to jest punkt, który nie potrafimy przejść. To w tym momencie już nie wiemy, co robić dalej i jak to zrobić dobrze. Czyli jeszcze raz, wpada mi do głowy marzenie, to jest mój cel, to jest moja droga, to jest moje przeznaczenie. Projektuję sobie, tak? Wyciągam to marzenie z tej nieograniczonej ilości wszystkiego na tym świecie, bo na tym świecie jest wszystko, począwszy od zła do dobra, więc wyciągam to swoje marzenie, projektuję je w sobie, czyli wizualizuję sobie je po to, aby poćwiczyć tą wibrację i teraz co robić dalej. I ten właśnie moment powinniśmy nazywać oczekiwaniem i powinniśmy się tak czuć. Czyli Zamawiasz Ubera i on już po Ciebie jedzie, tak? To już jest gotowe, to już jest załatwione, to już jest stworzone przez Ciebie, już stworzyłeś lub stworzyłaś tą wibrację, więc ona już jest. Czyli od tego momentu ta codzienność powinna wyglądać w sposób taki, że już wszystko jest gotowe. Dlatego już nie musisz aż tak bardzo się na tym skupiać, ponieważ to już jest załatwione. I znowu Abraham fajnie o tym powiedziała. Nie trzymaj się cały czas tej wersji, tylko trzymaj się cały czas tego uczucia. Czyli trochę tak na zdrowy rozsądek. Zaplanowane, zaprojektowane. Natomiast jeżeli nie widzimy tego jeszcze w swojej rzeczywistości, no to żyjemy sobie na co dzień. Istnieją te stare newsy, istnieją te napędzone momenta, które po prostu muszą się wyciszyć. Natomiast my nie musimy cały czas żyć w tej wersji, czyli ja już nie muszę cały czas wracać myślami do tego, jak kieruję już tym samochodem. Natomiast cały czas czuję już, i to jest właśnie to słowo, ten spokój, że to już jest moje. I ten właśnie spokój, że to już jest moje, da mi rezultat za chwilę, bo nie wystarczy sobie o czymś pomyśleć i za chwilę czuć niepewność, dramaty. No sami przecież wiecie, jak to wygląda, tak? Wyobrażamy sobie coś, natomiast za chwilę i tak wygrywają w nas chociażby te wyuczone, wyryte w naszą podświadomość myśli, które tak zawsze powtarzaliśmy, że nie potrafimy o nich inaczej myśleć, tak? Odpuszczenie tego wszystkiego i bycie sobie tej emocji i wracanie sobie tylko w momencie, kiedy mamy na to ochotę do tego marzenia, czyli że jadę tym samochodem, to jest recepta na to, aby dostać to bardzo szybko. To wszystko jest tylko lustrem, no to jest logiczne, tak, że to może nam się pojawić w naszej rzeczywistości tylko wtedy, kiedy to już jest w mojej rzeczywistości, ponieważ niczego nie ma innego oprócz tej mojej rzeczywistości, która dzieje się we mnie. Wiecie, my sobie rozmawiamy ze sobą cały czas w tych naszych głowach, tak? My cały czas prowadzimy te dialogi pomiędzy sobą i sobą i tam cały czas no, jesteśmy ze sobą, tak jakby. Więc to ten moment trzeba kontrolować. I dam Wam teraz taki przykład. Chcę ten samochód Wizualizuję sobie, wyobrażam sobie go i tak dalej. I teraz tak, jak wibruję, myśląc sobie, że ciekawe, kiedy dostanę ten samochód, a jak wibruję, myśląc sobie, że e, ciekawe, kiedy oni zorientują się, że ten samochód już jest mój. Takie odwrotne myślenie na nasze tematy sprawiają to, że wibrujemy inaczej i one pojawiają nam się w naszej rzeczywistości. Jeżeli ja czegoś pragnę, zaprojektowałam to i tego oczekuję i wiem, że to jest piękne i wiem, że to jest dobre i to jest cudowne i to jest to, to oczekując wibruję tym, że jestem ciekawa, kiedy ten wszechświat w końcu zorientuje się, że to już jest moje i kiedy mi to da, a nie co mam zrobić, aby to dostać, kiedy zadziała to prawo przyciągania, co muszę dalej ze sobą robić, aby, aby w końcu pojawiło mi się to w mojej rzeczywistości. Bashar mówi o tym, że, zresztą Abraham i wszyscy zresztą, mówią o tym, że to wszystko już istnieje, a my musimy tylko nauczyć się, jak przestać sobie przeszkadzać, jak pozwolić, aby ta prawda pojawiła nam się przed oczami. Ta pewność siebie i ten cichy spokój w momencie, kiedy już wiemy, że to jest nasze, pomimo tego, że jeszcze tego nie widzimy, ale już wiemy, to to jest moment, w którym za chwilę to marzenie nam się pojawi na sto procent, bo to jest prawo, które działa <laughs> na tym świecie. I o tym właśnie od wieków mówiło już tak wiele osób, począwszy od Jezusa, Budda, tak, i tak dalej. No różni tam żyli sobie w tych różnych czasach ludzie, którzy mówili to swoimi słowami, ponieważ oni już wiedzieli, o co chodzi. Wiedzieli, że na tym to polega, tak? I właśnie w tym momencie ja osobiście lubię wracać sobie, czyli w momencie tego oczekiwania, że to już jest moje, lubię wracać sobie do głównego tematu, który jest moją pasją, tak? Czyli kim tak naprawdę jesteśmy. I tak jak mówię, były takie osoby, które totalnie to czuły, rozumiały i wiedziały, o co chodzi. I ja taką osobą nie jestem. Bardzo daleko mi jest do osób, które głosiły prawdę. Natomiast ja już wiem, na, na czym polega ten świat i ja wiem, jak działamy. I powiem, że bardzo przekonały mnie słowa Eckharta Tolle, który powiedział, że on już czuje, dlaczego to tak wygląda. Czyli dlaczego ta inteligencja, ta siła stworzenia, Bóg, wszechświat, jakkolwiek to nazwiemy, to coś, co każda religia próbuje wytłumaczyć. To coś, czego nie potrafią wytłumaczyć ateiści, filozofię, podejście do życia, tak, i tak dalej. To Eckhart powiedział, że to coś rzeczywiście doświadcza siebie i my jesteśmy tą częścią, czyli my jesteśmy promieniem tego słońca, my jesteśmy tym oceanem w kropli i tak dalej, wiem, o co chodzi, to To coś doświadcza się właśnie w taki sposób, że jest wszystko. No i właśnie ta wolna wola podczas tego doświadczenia daje nam możliwość, że możemy przejść przez to doświadczenie w taki sposób lub w taki lub w taki i tych sposobów jest nieograniczona ilość. Oczywiście trzyma nas karma, co nie zmienia faktu, że ją też można jakoś tam e, szybko załatwić. I tak jak mówię, ja nie czuję tego, o co chodzi na samym początku, natomiast Eckhart właśnie powiedział, że on już czuje, o co chodzi, natomiast nie ma opcji, aby y, używając języka angielskiego czy jakiegokolwiek, aby przy pomocy tych kilku liter, y, sylab, tak, y, dźwięków, aby to powiedzieć, że w momencie, kiedy on by chciał powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, y, to wydałby z siebie jakiś dziwny dźwięk. Y, rozumiecie, tak? My, my jesteśmy za mali, y, więc to coś można tylko poczuć. O tym nie da się opowiedzieć. Natomiast akceptując to, że my doświadczamy siebie tylko tutaj, na chwilę, rozumiejąc, że to nie jest początek i koniec, tak, że to jest cały czas, to skupiając się tylko na tym i myślę, że o to chodzi w tym doświadczeniu, że właśnie mamy się tylko skupiać na tym jednym momencie tu i teraz, możemy zamanifestować wszystko. Więc jak działamy? My działamy na zasadzie wibracji, czyli jeżeli wibrujemy nową wersją i tą wersję trzymamy przez jakiś czas, to ta wersja pojawi nam się w naszej rzeczywistości. Jeżeli natomiast chcemy czegoś, potrzebujemy tego, jesteśmy od tego uzależnieni, cierpimy, jest nam źle, nie czujemy tego, ale chcemy, chcemy zaspokoić ego i tak dalej, i tak dalej, to tak naprawdę wibrujemy zupełnie czymś innym, a prawo przyciągania działa zawsze fair i zawsze daje nam rezultat nas samych. Oczywiście to jest długi temat, ogromny i o tym można myśleć sobie. Ja uwielbiam sobie o tym myśleć cały czas, codziennie. I mam ostatnio też taki rzeczywiście moment, że bardziej się w to wgłębiam i sobie tak właśnie płynę. Jeżdżąc sobie po tym Melbourne i sobie tak o tym myśląc, trzymając ten moment tu i teraz, taki już gotowy, taki już, że to już wszystko jest załatwione, że już wiem, tak? Przecież mam pełno tych marzeń, więc Ja już do nich nie podchodzę jak do marzeń, które muszę zrealizować, tylko ja już tylko zajmuję się nimi w sobie, bo to wszystko i tak jest tylko po prostu efektem <laughs> i niczym więcej. I na koniec kilka tych zdań Abraham, która dokładnie właśnie mówi cały czas od tam osiemdziesiątych <laughs> lat o tym samym, tak? Czyli o tym momencie, kiedy to wszystko jest w stanie nam się pojawić. Czyli pierwsze zdanie. Nie musisz napędzać cały czas tego nowego momentu, ty musisz tylko skończyć z tym, co przeszkadza ci w tym, aby to pojawiło się w twojej rzeczywistości. Czyli to jest to, o czym mówiłam, tak? Wystarczy sobie o czymś pomyśleć, zaprojektować i wracać tam. Oczywiście, że tak, bo to jest przecież super, więc to nam daje szczęście, więc jak najbardziej. Natomiast co przyciąga tak naprawdę? To, co czujemy na co dzień. Więc jeżeli e, czujemy ten spokój, że to już jest nasze i że to już jest wszystko okej, jest już załatwione i tak dalej, no to to jest ten moment, który przyciąga, który daje nam rezultat. Dlatego nie musimy co chwilę wchodzić i doprojektowywać tych marzeń i skupiać się na nich i kombinować i tak dalej. No nie. Jeżeli to poczujesz, to to już jest. Teraz tylko odsuń od siebie to, co przeszkadza Ci i niszczy tą wibrację. Kolejnym zdaniem jest to, że naszą pracą podczas tego doświadczenia jest to, aby dobrze się bawić i leżeć na plaży. I oczywiście to jest przenośnia, natomiast o to chodzi właśnie znowu w tym tu i teraz, tak? Czyli wybieram, projektuję i jest plaża, tak? Jest okej, jest dobrze, pomimo wszystko. To jest moja praca i właśnie to powinniśmy robić lekko i prosto, a nie na siłę walcząc z tym wszystkim, co jest dookoła. Trzecim zdaniem fajnym takim jest to, aby celebrować obfitość do momentu, aż ona nam pojawi się w naszej rzeczywistości. Kolejne, my możemy napisać sobie każdy scenariusz, na jaki mamy ochotę. Ty możesz w tym momencie, jeżeli masz taki pomysł, jeżeli to czujesz, to możesz sobie wyobrazić dosłownie wszystko. Jeżeli to czujesz, jeżeli w to wierzysz, jeżeli czujesz, że to jest to, to tylko tam są limity. Więc na ile jesteś w stanie sobie to wyobrazić, na ile jesteś w stanie sobie to stworzyć i na ile jesteś w stanie w tym wytrzymać, że to jest prawda, że to jest ta rzeczywistość, że to jest to. Kolejnym zdaniem jest to, że tak już w tym momencie wiem, że dostanę te swoje marzenia, ponieważ już czuję w sobie zupełnie inną energię, wibrację niż do tej pory. Kolejnym jest to, że magia dzieje się tylko w momencie, kiedy jesteśmy pozytywni i to jest proste zdanie, które ma sens. No proste, ale trudne do zrobienia. Z drugiej strony Logiczne. No i ostatnim jest to, że Ty tak naprawdę nie potrzebujesz niczego na zewnątrz, bo to wszystko masz w sobie, więc nie potrzebujesz od tej osoby tej miłości, ponieważ Ty masz ją w sobie. Nie potrzebujesz, żeby ktoś kupił Ci ten samochód, bo Ty rozumiesz, czujesz go w sobie. Nie potrzebujesz, aby ktoś e, sprawił, że będziesz szczęśliwym człowiekiem, bo Ty masz to w sobie. Więc y, odnajdując to w sobie i pielęgnując to, projektując i trzymając się tego, dostaniesz to właśnie na zewnątrz. To wtedy to wszystko się pod ciebie dopasowuje, dostraja. Wtedy to wszystko chce z tobą być, ci ludzie chcą z tobą być, wtedy czują, że to jest dobre, wtedy to sobie płynie, tańczy razem, to sobie po prostu się pojawia, jest okej, jest dobrze, marzysz sobie dalej, projektujesz dalej, bo dlaczego by nie? Przecież jest obfitość, jest wszystko, tego wszystkiego jest za dużo nawet. Dlatego nie ma zawiści, zazdrości, jest wszystko w porządku. No bo ten świat jest tylko doświadczeniem tego, czego nie rozumiemy do końca, ale ja bardzo dobrze już czuję, że właśnie w tym wszystkim jest taka moc, że w momencie, kiedy zorientujesz się, że to właśnie ty ją masz, to wtedy możesz wszystko. Okej, trzymajcie się, buziaki. Bye!